Wzrost. Wzrost się zdarza. Wow! Tego chcemy, ale fantastyczny wzrost przynosi również fantastyczne zbiory, a potem zostaje pusta przestrzeń. Wiele warzyw rośnie przez pół roku. W klimacie umiarkowanym, takim jak ten, jest inaczej niż w tropikach czy bardzo zimnych regionach, gdzie możesz mieć tylko jeden zbiór w roku. Ty lepiej znasz swoją sytuację niż ja, więc musisz to ocenić odpowiednio. Powiedziałbym, że w klimacie umiarkowanym wiele warzyw trzeba zbierać mniej więcej w połowie lata, a potem wow, miej przygotowane rośliny, miej przygotowane nasiona. To dotyczy tego, z czym możesz odnieść sukces. Używam tej jednej grządki jako przykładu, więc możliwości tutaj na tym końcu mamy groszek. To odmiana zwana Hurst Green Shaft i zaczyna owocować bardzo wcześnie. Widać strąki zwisające z roślin. I w ciągu 2 tygodni będziemy zbierać soczyste, pyszne groszki do łuskania z tych strąków. Zbiory mogą trwać cały czerwiec, w zależności od pogody. Więc zawsze jest trochę niepewności i nie można być zbyt precyzyjnym co do terminów, ale wiem z doświadczenia, że pod koniec czerwca to miejsce będzie już wolne. Co wtedy można posadzić? Istnieje wiele opcji, na przykład kalafior romanesco, czy właściwie każdy inny rodzaj kalafiora. Brokuły, nawet fioletowe brokuły na przyszłą wiosnę. Jeśli czegoś pragniesz, zadbaj o to, by przetrwało zimę. Boćwina to świetna roślina do wysadzenia lub wysiania. Na początku lub w połowie lata i po prostu wsadź ją tam, gdzie masz wolne miejsce. Bo tak naprawdę to jest tutaj metoda bez przekopywania. Przy metodzie bez przekopywania z bardzo zdrową glebą i zachowaną żyznością dzięki strukturze oraz wszystkim sieciom mikoryzowym, które nie są naruszane. Nie będę dodawał nowego kompostu latem. Możesz sadzić rośliny w dowolny sposób, jaki uznasz za stosowny. Nie robię tutaj podozmianu. Ta grządka jest uprawiana w ten sposób już 13 rok. Jednej niekoniecznie przesadzam rośliny w różne miejsca. Często tak jest, ale są one tak wymieszane, że nie ma tu formalnej rotacji w takiej grządce. Ma 1,5 metra szerokości, 5 stóp, 5 metrów długości, 16 stóp. Każdego roku ta grządka daje średnio 105 kg, prawie 230 funtów warzyw. To, co tutaj widzisz, to tylko pierwsza połowa sukcesji. Więc po burakach jeszcze nie zdecydowałem, co po nich posadzę, ale mam na uwadze wszystkie te możliwości. W mojej szklarni hoduję rozsady. Kolejny sposób na sukcesję: mieć więcej gotowych roślin niż myślisz, że będziesz potrzebował. Najprawdopodobniej znajdziesz dla nich miejsce i utrzymasz pełny ogród. Właśnie o to nam chodzi. Na przykład tutaj jednym ze sposobów, by zrobić to jeszcze lepiej, jest rozpocząć nowe wysiewy między rosnącymi już roślinami, na przykład sałatą.
Nawet dlatego, że powierzchnia jest miękka dzięki kompostowi, mogę wyżłobić rowek palcami na tyle głęboki, żeby wsypać nasiona marchwi, podczas gdy sałata wciąż rośnie. Sałatę zebrano wczoraj. W tym miejscu uzyskano około kilograma liści. Ta sytuacja potrwa jeszcze od 5 do 6 tygodni. Miesiąc przed zakończeniem zbiorów sałaty, gdy zaczyna wybijać w pędy kwiatowe, wykręcam ją. Jednak miesiąc wcześniej wysiewam trochę nasion marchwi. Więc kiedy wykręcasz sałatę, wykręcaj, nie wyrywaj, to mniej narusza glebę. Marchew wtedy dalej rośnie. Masz znacznie wcześniejsze zbiory, niż gdybyś czekał, aż sałata skończy rosnąć. Tutaj mamy buraki wysiane w kępach i przykrycie. Te buraki, tak jak wszystko inne tutaj, zostały posadzone w ziemi około połowy marca, 15 marca, po wysiewie około połowy lutego. Przykrywałem je agrowłókniną, aby przyspieszyć wzrost. To jeden ze sposobów na lepsze radzenie sobie z następowaniem upraw, aby pierwsze nasadzenia były gotowe do zbioru jak najszybciej w danym klimacie. Buraki. Tutaj zauważam, że to jest wcześnie, ale faktycznie nagrałem film o tym, jak uprawiać buraki. Jednej możesz zobaczyć, że pierwszy zbiór był mniej więcej o tej porze pod koniec maja. Jednej już posadziłem kolejną partię. To ogórek, więc to jest bujny ogórek, który rozprzestrzenia się po ziemi. Potrzebuje dużo miejsca, żeby rosnąć i dawać dużo ogórków. Gdzie jest miejsce? Jeszcze go nie ma. Na tym etapie życia roślina nie wymaga wiele przestrzeni. Więc wsadziłem go tam, bo chcę, żeby zapuścił korzenie, dobrze się przyjął, a to oznacza, że kiedy buraki skończą rosnąć, co nie potrwa długo, te wysiane w grupie buraki, jeśli znowu tak przekręcisz, więc obracając, przytrzymaj ten jeden trochę i to zostawiło 3 pozostałe buraki z mojej grupy wysiewanej razem, żeby mogły jeszcze trochę podrosnąć. Mam już zbiory i trochę zrobiłem miejsca dla tej rośliny ogórka. Więc zrobię jeszcze jednego lub dwa takie, może nawet 3 albo 4. Po prostu patrzę na każdą kępę i wybieram największą. To otwiera przestrzeń dla sąsiednich roślin. Nawet sałata, która jest dość blisko buraków, ale mam to na uwadze. Wiem, że będę wyjmował trochę buraków, podczas gdy sałata wciąż rośnie. To również im pomoże. Ogórki wysiałem mniej więcej na początku maja, pod koniec kwietnia, na początku maja. Ta roślina została posadzona zaledwie 2 lub 3 dni temu. Gdyby było zimno, jak pod koniec maja i w czerwcu zeszłego roku, przykryłbym ogórki agrowłókniną. Mam nadzieję, że to się nie powtórzy i w tym roku będzie inaczej. To opcja, która pomoże Ci w następnych nasadzeniach. Te ziemniaki, wow, zaczynają już przebijać się przez ziemię. Nałożymy na nie jeszcze trochę kompostu, żeby uprawiać je bez przekopywania. To ziemniaki drugowczesne, więc skończą rosnąć pod koniec czerwca. Dziś jest 23 maja.
Nie można naprawdę sadzić innych roślin między ziemniakami, bo liście całkowicie wszystko przykrywają, ale kiedy je wykopiesz, nagle masz całą tę przestrzeń. Często po ziemniakach sadzę pory. Miałem tutaj nowy problem z porami, to jest muchówka porowa. Zaraz do tego wrócę i wyjaśnię, bo to jest podobne do tego, co robimy z cebulą, jak je chronić. Od lat sadzę 8 ziemniaków w dwóch rzędach po 4. A średni plon to 10, może 11 kg ziemniaków. To ma duże znaczenie. Zbieramy nawet 12 kg liści sałaty. Pojedyncze warzywa dają zaskakująco duże plony, ale zsumowany wynik jest jeszcze bardziej imponujący. Ale ziemniaki będą zbierane już niedługo, co widać też po kwiatach. To jest znak. Podlewam też te rośliny. Właściwie podlewam tutaj wszystko. Teraz częściej podlewam ziemniaki i buraki. Zwiększam podlewanie przed zbiorami, co robi miejsce dla ogórków. Mam też wolną przestrzeń, której jeszcze nie zagospodarowałem. To była kapusta. Tu jest korzeń kapusty z wczesnej kapusty, którą znowu posadziłem w połowie marca, więc to już było i minęło. Jednej tutaj będzie całkiem sporo miejsca, opcję na może więcej sałaty, inne sałaty jak cykoria i później zostawić więcej miejsca na koper włoski. Właściwie koper włoski mógłby pójść między ogórki. Czasami robię to jako roślinę współrzędną. Mamy pory, niedługo miejsce na koper włoski, który wkrótce będzie gotowy do zbioru. Na tych koprach włoskich widoczne są bardzo ładne bulwy. Żeby je zebrać, nie warto czekać zbyt długo. Każdy znak wydłużania się to sugestia, że koper włoski najlepiej zebrać, zanim zacznie wybijać w nasiona. To jego kolejny etap. Mógłbym tu posadzić kapustę, mam już kilka sadzonek. Będą miały mało miejsca, ale gdy koper włoski podrośnie, mógłbym je posadzić blisko niego. Dzięki temu zyskujesz więcej przestrzeni, co pozwala na większą swobodę w aranżacji roślin. Obok kopru włoskiego są cebule dymki. Pozostaną w ziemi przez około 7 tygodni. Okrywałem je agrowłókniną. To mój Digno Dictraba. Na potrzeby filmu odwinąłem agrowłókninę, ale zaraz ją z powrotem założę. Mam problemy z miniarką porową. Mam nadzieję, że jej tu nie widzę, ale jeśli ją masz, to o tym wiesz. Jednej trzymanie osłony na cebuli może aż do początku czerwca nadal trochę się w tym odnajduję. Otrzymuję miłe i pomocne rady od tych z Was, którzy już to mają. Dzięki za rady w komentarzach. Zasubskrybujcie, aby być na bieżąco. Publikujemy wiele przydatnych materiałów, szczególnie o tej porze roku. Na przykład właśnie opublikowaliśmy film, w którym oprowadzam po ogrodzie, jeśli jeszcze go nie widzieliście. Jednej jest tam mnóstwo informacji, bo mam naprawdę duże doświadczenie we wszystkich tych sprawach. A marchewki między cebulami to też sposób na skorzystanie z ochrony, bo chcę chronić cebulę, a potem zostaje trochę miejsca. Poszerzyłem to trochę, ale tylko na tyle, by wysiać marchewki. Jednej one już dojrzewają do zbioru. Skąd więc wiesz, kiedy marchewka jest gotowa do zbioru?
Często zobaczysz kawałek ramienia marchewki tuż przy powierzchni ziemi. Tam są dwie, które są całkiem blisko. Jednej mogę je po prostu wyrwać. Więc nawet tylko jeden, zobaczmy, co się stanie. Tak, to nie jest złe. Więc to jest wczesny typ marchewki. A to oznacza, że jeśli zbiorę wszystkie te marchewki w ciągu miesiąca, to będą dalej rosły. Przerzedzasz je, zbierając, a potem od razu posadzę tam jarmuż, albo nawet zanim skończę zbierać marchewki, zrobię miejsce i wsadzę jarmuż. Jarmuż nie potrzebuje całej przestrzeni, cebula nadal może rosnąć obok niego. To kilka pomysłów dla Was. Napiszę więcej w opisie. Nie mogę być wyczerpany, to byłaby bardzo długa lista. Właściwie w moim kalendarzu, który wciąż możecie dostać w wersji cyfrowej za 7 funtów, jest taka wieloletnia, powtarzająca się każdego roku tabela z czasami zbiorów na końcu, bo dwie rzeczy, które musicie wiedzieć, to kiedy te rośliny mniej więcej skończą rosnąć i kiedy możecie wysiać nowe warzywa, żeby mieć gotowe rośliny do posadzenia po nich, dzięki czemu zyskacie na przykład 4 tygodnie czasu wzrostu, mając gotowe sadzonki zamiast nasion. Marchew sieje, bo inaczej podczas przesadzania łamie się korzeń palowy. Marchew i pasternak to jedyne dwa główne warzywa, w których jemy korzeń palowy, czyli główny korzeń. Inne warzywa korzeniowe, takie jak burak, kalarepa, cebula, brukiew, rzepa, rzodkiewka. Nie jemy korzenia palowego, który wyrasta z jadalnego, kulistego zgrubienia, takiego jak burak, rzodkiewka czy rzepa. Tuż nad korzeniem palowym, dlatego dobrze znoszą przesadzanie. Ale to nie działa w przypadku marchwi. Rzepa to kolejna roślina, którą można siać nawet w sierpniu, bo zbiera się ją wtedy w listopadzie. Rukola może być sadzona po ogórkach pod koniec sierpnia, podobnie jak koper włoski. Wysiewaj ją pod koniec lipca, przesadzaj pod koniec sierpnia lub na początku września. Gdy pracuję z ogórkami, obcinam kilka liści z mączniakiem, co jest normalnym etapem wzrostu starszych liści i czym się zbytnio nie przejmuję. Posadź koper włoski między ogórkami, gdy te kończą owocowanie. Więc masz takie możliwości, możesz tworzyć własne kombinacje. Dostosuj się do klimatu, lokalizacji, upraw i diety. Po prostu wiesz. To są moje sugestie. Jeśli chcesz jeść warzywa jak jarmuż, po prostu to rób. Jeśli nie lubisz jarmużu, może kapusta albo inna roślina z rodziny kapustowatych. Nie ma tu żadnych sztywnych zasad. Jednej. Śmiało próbuj różnych rzeczy, eksperymentuj. Sprawdź tę tabelę sadzenia. W moich obszerniejszych książkach, jak Bez przekopywania, każde warzywo ma swój rozdział. W tym rozdziale piszę o możliwych następcach oraz udzielam porad dotyczących ochrony roślin przed szkodnikami i podobnych kwestii. Baw się dobrze podczas następowania upraw, to jedna z najbardziej kreatywnych części uprawy warzyw.